Na rynku jest wiele pudełek na akcesoria karpiowe, mniejszych, większych. Natomiast najciekawszymi są te, które są po prostu uniwersalne. To jest jedno z takich pudeł, dwa w jednym. Dlaczego, za chwilę pokażę. Pudełko holenderskiej firmy X dwa. Duże, duże, ale też mieści dużo akcesoriów. A co jest w nim bardzo istotne, to to, że może służyć również jako stolik, bo ma standardowo nóżki, przymocowane są w spodniej części tego pudełka. Po ich odkręceniu możemy stworzyć z pudełka stolik. Przekręcamy wszystkie cztery nogi. Oczywiście, jak widać, każda z tych nóg ma również regulację wysokości, więc na nierównym podłożu można bardzo wygodnie ten stolik ustawić. Jeszcze czwarta noga. Proszę bardzo. Stolik stoi. Jeszcze jest nierówno, więc wyregulujemy co nieco. Jeszcze jedna noga wyżej. Proszę bardzo, to może równie dobrze służyć jako stolik kawowy. Możemy sobie tutaj podczas zasiadki zrobić śniadanie. No ale podstawowa rola to oczywiście sprawy związane z akcesoriami, z sprzętem, z zestawami końcowymi, którymi, które tutaj możemy wiązać. Zresztą na górze jest podziałka centymetrowa. Niektórzy dużą wagę przykładają do tego, żeby przypony były odpowiedniej długości, więc tutaj nie ma problemu żadnego z zachowaniem tej długości dzięki podziałce. No ale co mamy w środku? Otwieramy to. W środku jest masę miejsca na akcesoria, zarówno puste przestrzenie, które możemy wykorzystać na pewne rzeczy, chociażby swingery tutaj włożyć, czy różne inne rzeczy, jak i osobne pudełka na drobne akcesoria, na krętliki, na haczyki, najróżniejsze inne historie. Takich, takie pudełka są trzy. Oprócz tego mamy możliwość zagospodarowania tej przestrzeni tak, jak nam się podoba. Nie muszą być tak duże tutaj te przestrzenie, bo można je zamknąć w bardzo prosty sposób.
i zrobić kolejne dodatkowe przegródki, które pozwolą nam na umieszczenie odpowiednich akcesoriów właśnie w tych miejscach. Oprócz tego tutaj może być pewien sekretny schowek i oprócz tego jest również takie długie pudełko do przechowywania chociażby materiałów przyponowych, ale nie tylko. I jeszcze jeden bardzo ważny element, taka kuweta, która może służyć do różnych rzeczy, chociażby do tego, żeby w niej rozrabiać zanętę, na przykład do kiełbasek albo do metody. Przymocowujemy ją na zewnątrz i możemy sobie zanętę stąd pobierać. Bardzo wygodna rzecz. Ale to nie wszystko. Ten stolik ma jeszcze jedną kieszeń, tu na zewnątrz, która służy do przechowywania gotowych przyponów, przyponów miękkich tutaj i chociażby stiff rigów sztywnych tutaj obok. Mamy również na zewnątrz takie haczyki, które chociażby mogą służyć do tego, że jeżeli wiążemy przypony, żeby nam gdzieś nie zginął, można powiesić tutaj na tych haczykach i mamy wszystko do wglądu pod ręką. Bardzo wygodna rzecz, która może służyć zarówno do przechowywania akcesoriów, do wiązania przyponów i jako typowy stolik podczas biwaku karpiowego.